Zabieg korekcji przegrody nosowej jest zabiegiem chirurgicznym wykonywanym najczęściej w znieczuleniu ogólnym. Chirurg bądź laryngolog ocenia we wziernikach morfologię zniekształcenia. Mogą być różne przyczyny i różne miejsca i też różne związane z tym dolegliwości, w zależności od tego, czy mamy do czynienia ze skrzywieniem przegrody w części chrzęstnej czy w części kostnej, różne techniki mogą mieć zastosowanie. Cięcie do tego zabiegu wykonywane jest w przedsionku jamy nosowej. Najczęściej jest to cięcie na granicy skóry i błony śluzowej lub w obrębie błony śluzowej, tak zwane cięcie Kiliana. Następnie w odpowiedniej warstwie odpreparowujemy chrząstkę czworoboczną przegrody nosowej oraz części kostne przegrody, docierając zwłaszcza do tych miejsc, które są krzywe, nieprawidłowe, złamane, tych miejsc, które utrudniają drożność przewodu nosowego. Następnie przy użyciu odpowiednich technik, odpowiednich czynności staramy się zrobić wszystko, aby jak najlepiej poprawić tą drożność, czyli albo usunąć fragmenty, które przeszkadzają, jeżeli jest to możliwe, albo wyprostować tą część chrzęstną i przyszyć ją w linii pośrodkowej tak, aby przegroda była prosta i aby w przyszłości nie powodowała problemów z drożnością przewodu nosowego. Korekcję przegrody nosowej wykonują lekarze specjaliści zajmujący się, zajmujący się chirurgią nosa, czyli laryngolodzy, chirurdzy plastyczni, czasami chirurdzy szczękowo-twarzowi. Może zacznę od tego, że laser praktycznie jest narzędziem wykonywanym, wykorzystywanym przez chirurgów. Jeżeli zabieg przy użyciu lasera wykonuje chirurg, jest to również zabieg chirurgiczny. Różni się tylko jakby zastosowane narzędzie. Generalnie metoda laserowa korekcji przegrody nosa została wprowadzona w latach dziewięćdziesiątych i w wielu środowiskach lekarzy uzyskała pewną aprobatę, natomiast należy podkreślić, że nie każdy typ skrzywienia przegrody nosowej jest odpowiedni, aby leczyć go tą metodą. Lekarze, którzy stosują tą metodę, podkreślają bardzo często jakby mniejszą inwazyjność tej metody, mniejsze krwawienie, Krótszy okres rekonwalescencji pacjentów. Natomiast w większości przypadków należy przyznać, że laser generalnie najbardziej nadaje się do takich metod udrożnienia nosa polegających na zmniejszaniu małżowin nosowych, zmniejszaniu błony śluzowej pogrubiałej, aby poprawić drożność. Natomiast nie jest dobrym narzędziem tnącym, jeżeli chodzi o chrząstkę czy o błonę śluzową, a w niewprawnych rękach wręcz może być niebezpieczny i powodować powikłania takie, których nie byłoby przy użyciu tradycyjnych narzędzi. Generalnie jest to metoda stosowana, natomiast nie jest bardzo popularna, o czym świadczy, że jakaś większa przewaga tej metody nad innymi nie została udowodniona, aby tą metodę rozpropagować w szerszym wymiarze. Jeżeli chodzi o wskazania do operacji przegrody nosowej, to istnieją dwa główne typy. To są wskazania funkcjonalne, kiedy mamy do czynienia z zaburzeniem drożności przewodów nosowych oraz wszystkimi tego następstwami, czyli przewlekłymi zapaleniami zatok przynosowych, częstymi infekcjami, zespołem bezdechu śródsennego czy chrapaniem. Dodatkowo druga grupa to są jakby wskazania estetyczne czy te związane z wyglądem, ponieważ w niektórych przypadkach skrzywienie przegrody nosowej może powodować asymetrię nosa w części chrzęstnej i część pacjentów zgłaszających się celem korekcji przegrody może nie mieć zaburzeń oddychania, natomiast chcą wykonać taki zabieg głównie ze względu na to, aby wyprostować nos, aby poprawić jego wygląd. Przeciwwskazania do operacji przegrody nosowej możemy podzielić na miejscowe i ogólne. Do miejscowych należą ostre stany zapalne w obrębie wykonywania zabiegu, czyli aktywny, ostre zapalenie błony śluzowej nosa czy zapalenia zatok. Oczywiście stan infekcji. Do zaburzeń ogólnych należą ogólny stan zdrowia, czyli zaburzenia na przykład krzepnięcia krwi, które zwiększają ryzyko, oraz taki stan zdrowia, który uniemożliwia wykonanie zabiegu w znieczuleniu ogólnym. Korekcję przegrody nosowej i pełną korekcję nosa można, a nawet powinno się przeprowadzać w trakcie jednego zabiegu. Jest to jakby jeden z elementów korekcji całkowitej nosa. Wykonanie pełnej korekcji nosa bez rewizji, bez wyprostowania skrzywionej przegrody nosowej Nie jest prawidłowo wykonywanym, wykonanym zabiegiem, a wręcz niesie ze sobą ryzyko powikłań w postaci skrzywienia nosa zoperowanego po zabiegu, jeżeli zostawimy skrzywioną przegrodę nosową. Zabieg korekcji przegrody nosowej wykonywany jest w znieczuleniu ogólnym, więc z założenia pacjent jest znieczulony i nie odczuwa bólu. Po zabiegu operacyjnym ból nie jest zbyt dotkliwy, nie wymaga stosowania silnych leków przeciwbólowych. W przypadku dyskomfortu i uczucia niewielkiego bólu zalecane są leki przeciwbólowe, najczęściej stosowane bez recepty typu paracetamol. Główną dolegliwością, na którą skarżą się pacjenci, jest raczej niedogodność związana z tym, że w przewodach nosowych umieszczone są setony i pacjenci zmuszeni są, aby oddychać przez usta. I to jest główna taka dolegliwość, natomiast nigdy pacjenci nie skarżą się z powodu bólu. Korekcję przegrody nosowej w naszej klinice wykonujemy w znieczuleniu ogólnym. E, oczywiście jest możliwe wykonanie e, zabiegu w znieczuleniu miejscowym, ale na obecnym etapie rozwoju medycyny i możliwości leczenia przeciwbólowego dla komfortu pacjenta i komfortu lekarza preferujemy znieczulenie ogólne. Znieczulenie miejscowe zarezerwowane jest dla tych pacjentów, którzy nie mogą z pewnych względów być znieczuleni metodą znieczulenia ogólnego. Korekcja przegrody nosowej, jak każdy zabieg chirurgiczny, niesie za sobą ryzyko pewnych powikłań. Te powikłania możemy podzielić na powikłania wczesne i powikłania późne. Jeżeli chodzi o powikłania wczesne, to jest najczęściej krwotok czy krwawienie intensywne z nosa, wymagające interwencji lekarza oraz infekcje, czyli zainfekowanie rany operacyjnej, które może powikłać się ropniem przegrody nosowej, co w konsekwencji prowadzi do powikłań tak zwanych późnych, czyli perforacji przegrody nosowej, skrzywień, zbliznowaceń, deformacji kształtu nosa pod postacią na przykład zapadnięcia się grzbietu nosa i powstania nosa siodełkowatego. Generalnie robimy wszystko, aby wyeliminować wszelkie ryzyko powikłań. Dokładamy staranności, jeżeli chodzi o Bez nieinwazyjne operowanie czy atraumatyczne operowanie, starając się nie uszkadzać tkanek, preparowanie we właściwych warstwach. Natomiast nie zawsze jest to możliwe. Operując pacjenta, musimy liczyć się z tym, że krwawienie może wystąpić. Profilaktycznie dajemy antybiotyk, aby zapobiec zakażeniu, ale oczywiście też po zabiegu prosimy pacjentów, czy instruujemy, aby zachowali higienę przewodów nosowych, oczyszczając je z wydzieliny, aby nie doprowadzić do namnażania się bakterii, aby nie doprowadzić do zainfekowania i aby nie doprowadzić do związanych z tym powikłań. Oczywiście, jeżeli pacjent stosuje się do wszystkich zaleceń, bierze udział jakby w realizacji tego planu, czyli jako pierwszy etap to jest sam zabieg operacyjny, natomiast drugim ważnym etapem w leczeniu jest proces rehabilitacji, gojenia się, za który odpowiedzialny jest tak naprawdę pacjent i od niego zależy, jak długo będzie się czasami goiła rana i czy efekt będzie w stu procentach zadowalający. Skrzywienie przegrody nosowej dotyczy bardzo wielu ludzi, natomiast część ludzi o tym nawet nie wie, jest to bezobjawowe, więc możemy stwierdzić, że konieczna jest tylko w tych, w tych przypadkach u tych pacjentów, u których istnieją ku temu wskazania, czyli są objawy zaburzenia drożności oddychania, bądź jakby zaburzenie kształtu nosa związane ze skrzywieniem przegrody nosowej. I w tych przypadkach zazwyczaj to są wskazania medyczne i pacjenci są kierowani przez różnych specjalistów celem wykonania takiego zabiegu. Natomiast część pacjentów może mieć skrzywioną przegrodę nosową, a w zupełności nie odczuwać żadnych dolegliwości i wtedy nie ma konieczności wykonywania takiej, takiego zabiegu tylko po to, żeby wyprostować przegrodę nosową. Korekcja przegrody nosowej w zależności od tego, w którym miejscu jest skrzywienie, może dawać różne objawy. Jeżeli dochodzi do skrzywienia nosa w części chrzęstnej, to celem korekcji tej przegrody jest również wyprostowanie tego nosa i to wtedy jest zauważalne. Natomiast jeżeli, tak jak w większości przypadków korekcji przegrody nosowej wykonywanej z powodu funkcjonalnych, czyli poprawy drożności przewodu nosowego, wykonujemy w głębi w przewodach nosowych, to to nie wpłynie na kształt nosa, a jedynie poprawi jego drożność.
Przed korekcją przegrody nosowej pacjent otrzymuje listę badań, które powinien wykonać. Są to badania, które potwierdzają, że jest pacjent w dobrym stanie zdrowia, w stanie zdrowia, który umożliwia przeprowadzenie zabiegu w znieczuleniu ogólnym. Do badań należą między innymi morfologia krwi, badanie układu krzepnięcia, badania biochemiczne, badanie E K G serca. W przypadkach, kiedy pacjent ma inne schorzenia towarzyszące, lekarz podczas konsultacji może zlecić zazwyczaj dodatkowe badania albo konsultacje, które będą wymagane do tego, aby zabieg przeprowadzić bezpiecznie. W większości przypadków zabieg operacji przegrody nosowej wykonywany jest w systemie jednego dnia. W naszej klinice pacjent zostaje na obserwacji do dnia następnego. Jest to taki okres najbardziej newralgiczny ze względu na możliwość wystąpienia powikłań wczesnych, czyli krwawienia. Trzeba też pamiętać, że w tym czasie pacjent ma założone setony. Setony usuwamy następnego dnia i dopiero po upewnieniu się, że nie ma cech krwawienia świeżego, że wszystko jest w porządku, pacjent wypisywany jest do domu. Same rany wewnątrz jamy nosowej zlokalizowane na błonie śluzowej goją się dosyć szybko. Natomiast jeżeli chodzi o obrzęk i gojenie się poszczególnych struktur, wytwarzanie blizny, to taki okres trwa od około dwóch do trzech tygodni. W tym okresie pacjent zobowiązany jest do wykonywania codziennej toalety przewodów nosowych. Do tego celu rekomendujemy roztwory soli jako takiego sprayu do, do nosa, do czyszczenia oraz do natłuszczania przedsionka jamy nos-, nosowej przy pomocy maści. Na ranę zakładamy szwy, które są szwami wchłanialnymi. Okres wchłaniania takich szwów, rozpuszczenia się ich wynosi około czterech tygodni. Pacjent powinien pamiętać, aby bezpośrednio po zabiegu operacyjnym nie oczyszczał nosa w taki sposób, jak to zwykle robimy poprzez dmuchanie nosa w chusteczkę. Może być to troszeczkę niebezpieczne i spowodować przedostanie się wydzieliny do rany i spowodować zainfekowanie oraz spowodować taką odmę podskórną, dopóki nie uzyskamy wzrostu rany. Z takich zaleceń jeszcze dodatkowo pacjent powinien unikać wszystkich tych czynności, które mogą zwiększać ciśnienie i spowodować krwawienie z nosa, czyli podnoszenia ciężkich przedmiotów, dużego wysiłku fizycznego. Zazwyczaj też odradzamy picie gorącej, mocnej kawy.
gorących kąpieli, sauny i wszystkich tych takich czynności, które by mogły jakby zwiększyć ryzyko krwawienia. Po operacji korekcji przegrody nosowej nie ma bezwzględnych przeciwwskazań do lotu samolotem, aczkolwiek ze względu na sam proces gojenia i niedogodności z tym związane, my rekomendujemy pacjentom, aby ten okres, zanim wsiądą na pokład samolotu, to było około dwóch tygodni. Generalnie ryzyko tych wczesnych jakichś powikłań to jest zazwyczaj w pierwszym tygodniu, kiedy może wystąpić krwawienie. I lepiej, żeby takie krwawienie nie wystąpiło na pokładzie samolotu w momencie, kiedy zmienia się ciśnienie podczas startu czy lądowania. Również ze względów bezpieczeństwa i komfortu pacjenta zwykle wyznaczamy pierwszą wizytę kontrolną po takim, po takiej operacji po siedmiu dniach u nas w klinice. I wtedy, jeżeli po ocenie, po stwierdzeniu, że wszystko jest dobrze, prawidłowo się goi, nie ma objawów silnego obrzęku, ani niebezpieczeństw, ani krwawienia z błony śluzowej, pacjent może upewnić się, że wszystko jest dobrze i może wtedy odbyć taką podróż. Jest naukowo udowodnione, że palenie papierosów, palenie tytoniu jest szkodliwe. Jeżeli chodzi o wszystkie zabiegi chirurgiczne, to wiemy na podstawie badań naukowych, klinicznych, że wpływ jest bardzo negatywny, a przede wszystkim na gojenie wpływa poprzez obkurczanie naczyń krwionośnych i gorsze ukrwienie tkanek, które są w trakcie gojenia. Generalnie zalecamy, aby ograniczyć albo porzucić przed, całkowicie palenie tytoniu przynajmniej dwa tygodnie przed zabiegiem oraz dwa tygodnie po zabiegu operacyjnym. Dotyczy to również e-papierosów oraz plastrów nikotynowych. W przypadku deformacji nosa spowodowanej skrzywieniem przegrody nosowej efekty widzimy już praktycznie po zabiegu, kiedy ten nos ulegnie wyprostowaniu, ustawieniu w osi. Natomiast jeżeli chodzi o te odczuwalne efekty, czyli poprawę oddychania, występuje wtedy, kiedy ustąpi obrzęk błony śluzowej i jest to zwykle po około dwóch, trzech tygodniach od samej operacji. Do aktywności fizycznej po zabiegu korekcji przegrody nosowej musimy wracać stopniowo. Oczywiście to jest wszystko uzależnione od tego, jak się czujemy, jak przebiega oddychanie, czy występ-, Wystąpiły jakieś objawy niepożądane, krwawienie. Jeżeli gojenie przebiega prawidłowe, prawidłowo, to zwykle po dwóch, trzech tygodniach można wrócić do swojej dotychczasowej aktywności życiowej, aktywności sportowej. Ilość dni zwolnienia po operacji przegrody nosowej uzależniona jest przede wszystkim od rodzaju pracy, którą wykonuje pacjent. Może to być od pięciu, sześciu dni do nawet trzech tygodni w przypadku pacjentów wykonujących czynności fizyczne, wykonujących taki zawód, który wymaga dużej aktywności. W czasie pierwszych dni miesiączki, a zwłaszcza jeden dzień nawet przed wystąpieniem miesiączki, mamy do czynienia z dużo większym krwawieniem, które może w jakiś sposób wpłynąć na efekt operacji i zaburzyć. Jeżeli jest to możliwe, zalecamy naszym pacjentkom, aby zabieg przesunąć w taki sposób, aby nie wypadał on w trakcie wystąpienia krwawienia miesięcznego.